Jesteśmy na ostatniej prostej, proszę Państwa, 7 dni do startu Disney Plus w Polsce. Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj.
Tradycyjnie Radek.
I witamy Was na tej ostatniej prostej do Disney Plus w Polsce. Jezu, jesteśmy tak blisko, wszystko się dzieje dookoła, tyle rzeczy się dzieje. Mamy dużo dzisiaj dla Was i wiele informacji. Mamy przede wszystkim o tym, że znowu maszyna ruszyła, to co przewidzieliśmy, że przed startem no znowu to dodawanko trochę ruszy, przyspieszy i tak, mamy dużo rzeczy. W sumie więcej napisowych rzeczy, ale mamy też kilka ciekawostek odnośnie audio, będziemy o nich wspominać później. Mamy szczegóły od Disneya odnośnie listy rzeczy, które będzie na Disney Plusie. Nie mamy pełnej listy, mamy listę wybranych rzeczy, to trzeba podkreślić, wybranych tytułów, które będą dostępne 14 czerwca na start, ale to nie będzie wszystko, to będzie część, więc będzie tego więcej i z tego, co wynika z notki prasowej od Disneya, na start, bo to też musimy o tym poddyskutować, Radku, na start ma być dostępne ponad 800 filmów i ponad 1000 seriali z całej biblioteki Disneya oraz 150 oryginalnych produkcji.
Tak.
Okej, filmy, okej. Oryginalne produkcje, okej, te liczby mają sens. Skąd im się wzięło 1000 seriali? Znaczy ja nie narzekam, lepiej więcej niż mniej, ale musimy porozmawiać o tym, bo nawet jak się wejdzie na przykład na taką Holandię czy Australię, tam seriale to jest 600-700 tytułów i o co może tutaj chodzić, Radku?
No właśnie. Zupełnie nie wiem. Tym bardziej, że mamy też liczby z innych krajów naszego regionu, od naszych kolegów z zagranicy, ale też te liczby odnośnie seriali są bardzo duże, pomiędzy 800-900. I naprawdę ciężko w tym momencie powiedzieć, o co Disneyowi chodzi. Bo mi się nie wydaje, żeby nagle nasza oferta serialowa w Europie Środkowo-Wschodniej była tak dużo lepsza od oferty w takiej Australii, Wielkiej Brytanii czy w Kanadzie, gdzie przecież nie ma problemu z tłumaczeniem.
Mhm.
Więc jeżeli nagle, nie wiem, nie kupię jakichś tureckich seriali w dużych <laughs> ilościach, albo nie wiem.
Może 400 to tureckie. <laughs> Nie, ale naprawdę, ja od dawien dawna mówiłem, że na pewno Disney Plus w Polsce będzie najlepszym Disney Plusem ze wszystkich innych. Ja tak po prostu rzuciłem w ciemno, okej, ale nie aż tak. <laughs> Co wy tam macie? Więc tak gdybaliśmy, czy mogło im się coś zamienić, czy mogli tutaj doliczyć krótkometrażówki, ale też tych shortów jest więcej. Może to jest kwestia jakiegoś innego liczenia tych poszczególnych seriali, może na przykład niektóre antologiczne seriale, które na przykład co sezon zmieniają tytuł, mogą się liczyć jako oddzielne sezony. Ciężko powiedzieć, kochani, ale raczej z tej listy, której dostaliśmy, z tej wybiórczej listy, możemy wam powiedzieć, jest dobrze. Jest o wiele lepiej niż sądziłem, nawet jeśli chodzi o te wybrane produkcje, bo chodzi o takie selekcje, o poszczególne rzeczy, o które się zastanawialiśmy, czy dana kategoria w ogóle będzie, czy jej nie będzie.
Jest. Chcę powiedzieć o jednej rzeczy, którą wiemy, że raczej na sam początek u nas nie będzie.
Mhm.
Czyli najnowsze filmy 20th Century Studios. Tutaj z tego, co wynika, z tego, co możemy porównać na listę polską, czeską i innych z naszych regionów, wynika, że jednak Canal Plus ma jakieś wyłączne prawa na najnowsze filmy 20th Century Studios i w tym wypadku przynajmniej na razie te produkcje nie będą się pojawiać na Disney Plus w Polsce. Może będą jeszcze jakieś zaskoczenia w najbliższym czasie, ale na razie nic na to nie wskazuje. To dotyczy tylko filmów kinowych, nie dotyczy produkcji, które trafiają na przykład na Hulu w USA, nie dotyczy produkcji serialowych, więc to tylko chodzi o filmy kinowe.
Tak, przekonamy się dokładnie, jak to będzie za tydzień, ale tak jak mówiliśmy wcześniej, raczej nastawiajmy się, że te licencje, które są posprzedawane, to no, będą egzekwowane dalej, aczkolwiek są zaskoczenia, ale tak jak mówiłem, o tym zaraz powiemy, zaraz do tego wrócimy, ale teraz maszyna znowu ruszyła, znowu trwa dodawanko. Radku, czy mamy jakieś fajne narracje z lat 50. czy 60.?
Tak, mamy, nie pamiętam teraz tytułu, ale pojawił się kolejny film.
W Dolinie Bobrów?
Tak, w Dolinie Bobrów. Kolejny film dokumentalny z lat 50. z narracją nagraną prawdopodobnie w latach 60. Mówiliśmy o tym z jakieś 2-3 odcinki temu, że takie tego typu filmy zaczęły się pojawiać na Disney Plus i mamy kolejny tego typu przykład.
To jest kawał historii i fajnie, że w ogóle takie rzeczy gdzieś tam w archiwach leżały i to jest dźwięk całkiem dobrej jakości, w przeciwieństwie do tego jednego, wiem, że cały czas się odnoszę do tego żółtego psiska, który ma też szumy dziwne, ale nie, ogólnie to był jeden rodzynek, cała reszta jest całkiem dobrze zachowana.
No. W ogóle same filmy te dokumentalne Disneya z lat 50., 60. to jest kawał historii filmu dokumentalnego. Pamiętam, że w dodatkach do Śpiącej Królewny zamieścili jakiś tam film dokumentalny. Nie pamiętam, który z nich, ale prawdopodobnie właśnie któryś z nich. I to naprawdę było bardzo fajnie zrealizowane i fajnie, że takie ciekawostki też po polsku są na Disney Plusie.
Tak, jeśli chodzi o dodawanko, mieliśmy w większości napisy, co zaraz zobaczycie w procentach. Ponieważ tak mi się wydaje, jeśli się nie pomyliłem, przepraszam, ale te liczby wcześniej w ostatnich tygodniach nie ruszały się aż tak bardzo. Liczby procentowe audio skoczyły z 72,21% na 73,88%, czyli no tak ponad 1,5 punktu procentowego, ale napisy, proszę Państwa, z 82,68% na 87,40%. Prawie 5 punktów procentowych. I pamiętajcie, cały czas wam mówimy, nie będzie 100%, nie tylko dlatego, że są produkcje lokalne na licencji, tylko które będą na przykład w tej Holandii, bo to jest na przykładzie regionu holenderskiego, ale na przykład, że niektóre produkcje będą miały tylko audio albo tylko napisy, aczkolwiek to się zmniejsza, Radku.
Tak, zmniejsza się. Między innymi głównym serialem, który spowodował taki wzrost. Znaczy są w sumie dwa seriale, które spowodowały tak duży wzrost napisowy. Powiem najpierw o jednym. Jest to Soy Luna, czyli latynoamerykańska telenowela, która leciała u nas na Disney Channel. Dubbing był już dostępny od pewnego czasu. Do 219 odcinków dodano napisy. Jeszcze jeden rodzynek nie posiada tych napisów, ale Prawdopodobnie to zostanie załatane. Natomiast drugim serialem są Simpsonowie. Simpsonowie, którzy mają napisy bodajże we wszystkich dotąd wyemitowanych odcinkach, ale co zawsze podkreślamy, filmy aż tak się nie liczą w tych procentach, bo tak akurat przyjęliśmy zasadę, ale też bardzo dużo filmów zostało uzupełnionych o napisy, na przykład z jakichś takich starszych Czarna Dziura, Kochanie, zmniejszyłem dzieciaki, Inspektor Gadget. Są też przypadki odwrotne, bo na przykład Epoka Lodowcowa, jakiś taki wielkanocny odcinek specjalny miał napisy, teraz ma też dubbing. Dźwięki muzyki miały napisy, teraz mają też lektora. Kacze opowieści, gdzie w wielu odcinkach brakowało dubbingu, natomiast ten dubbing, oczywiście ten nowszy, jest już uzupełniany w dużych ilościach, tam jeszcze są jakieś braki, ale coraz mniej. Teraz mi się przypomniało, że jeszcze inny serial dostał napisy w całości i to był Szmergiel, czyli Bonkers, animacja z lat 90. Na razie dubbingu tam nie ma, więc zobaczymy, jak jest z tym dubbingiem. On został zrobiony w połowie lat 90., więc nie wiadomo, czy on nadal istnieje, czy się zgubił w dziwnych transformacjach TVP-owskich i takich dziwnych, ale widać, że też tego typu produkcje zmierzają szybciej lub później na Disney Plusa w Polsce.
Albo takie produkcje niezbyt głośne, ale takie, które pewnie mają nostalgię u wielu osób, nawet nie wiem czy w Polsce, ale tak ogólnie wśród fandomu gwiezdnowojennego dwie serie z tej jakby linii Star Wars Vintage, czyli wcześniejszych niekanonicznych seriali, znaczy niekanonicznych, no wiecie, z naszej perspektywy teraz seriali i produkcji gwiezdnowojennych. Caravan of Courage and Ewok Adventure dostało napisy oraz Ewoks The Battle for Endor też jest z napisami. Audio jeszcze nie, aczkolwiek tam, jeśli się nie mylę, w Ameryce Łacińskiej czy w jakichś innych krajach tam ten dubbing powpadał po jakimś czasie? Było coś takiego.
Właśnie to jest ciekawe odnośnie niektórych seriali. Czy premiera w Polsce będzie czekała na dodanie dubbingu?
To możliwe, że rzeczy, o których mówimy tutaj, na przykład, które nie mają audio, a Disney ma w planach zrobienie, dodabowanie czegoś na przykład, może nie będą na start w Polsce. Jest taka możliwość. Albo będą na start w Polsce tylko z napisami. W tej chwili nie jesteśmy w stanie nic stwierdzić poza tymi tytułami, które mamy potwierdzone na liście.
Tak, oczywiście lista, o której będziemy za chwilę mówić, nie jest kompletna, co w ogóle już wiemy pod tym względem, że w samej informacji prasowej jest więcej tytułów wymienionych, czy na przykład w postach na Disney Plusie też były niektóre tytuły już wymienione wcześniej, których na tej liście nie ma, więc cały czas będziemy podkreślać, to nie jest lista wszystkich tytułów, bo chyba nawet jakiś portal stwierdził, że to jest lista wszystkich tytułów, ale to już pomijmy takie portale milczenie. Też do nowości jest dodawany, znaczy takich nowszych filmów są dodawane tłumaczenia, tych filmów, na które wiem o tym, że wiele osób pisało, czy na przykład Thor Ragnarok ma dostępny dubbing i napisy, chyba że mieszkacie w Niemczech i w Austrii, tam nie ma dostępnego, bo tam jest regionalna wersja tego filmu i to się nie zmieni. Czy na przykład Czarna Wdowa ma na razie dostępny tylko dubbing, co i tak jest błędem, ponieważ nawet nie ma napisów wymuszonych, więc nawet jeżeli włączycie dubbing i nie znacie rosyjskiego, to nie będziecie wiedzieć, co część kwestii oznacza, więc to jest na razie błąd. To nie jest tak, że Czarna Wdowa będzie tylko z dubbingiem.
Spokojnie.
Ale to, co mówiliśmy w poprzednich odcinkach, te rzeczy są naprawiane stopniowo, czasami odwrotnie, żeby może coś było podmieniane, na przykład jakieś błędy, o których nie widzieliśmy wcześniej, na przykład zostały ostatnio usunięte napisy z Dumbo, z tego nowego Dumbo z 2019 roku. Nie wiem czemu, może tak naprawdę to nie były polskie napisy i nikt tego nawet nie zauważył i wrócą może przed startem Disney Plus w Polsce, zobaczymy.
Tak jak nikt nie zauważył, że jeden odcinek Zaplątanych w czasie, czyli brazylijskiego serialu Disney Plus, miał lektora.
Tak, a wszystkie pozostałe były z dubbingiem, ale ten lektor został już podmieniony na dubbing.
Podobnie jakaś była błąd z WandaVision i z czeskim dubbingiem, gdzie tam jakiś inny się wkradł, więc wiemy, że te błędy przynajmniej częściowo są poprawiane.
Aczkolwiek jeszcze trzeba wspomnieć o ekstrasach, bo mówiliśmy wam, że do dodatków czekamy na to dodawanko. Były opisy, były tytuły ekstrasów dodawane, tłumaczone, ale samych tłumaczeń w nich niezbyt wpada. Czasami coś tam przecieka, na przykład jak w tym tygodniu wpadły chyba nowe dodatki do Cruelli i do Co w duszy gra, więc okej, więcej. <laughs> Ja nie jestem zachłanny. Jeśli te dodatki będą sobie wpadać regularnie później po starcie Disney Plus w Polsce, to myślę, że nikt nie będzie narzekać. Byle żeby one były, bo to jest ważne. To jest tona historii i ogólnie zakulisowych materiałów, które zainspirują przyszłe pokolenia ludzi.
Tak, więc
To ja jakby zajmuję się tym, czym zajmuję się teraz i w ogóle zainteresowałem się filmami, dlatego że oglądałem dodatki specjalne na płytach. A tutaj Disney Plus jest niezastąpiony pod tym względem. Dobrze, zakończyliśmy gadanie o tłumaczeniach i przechodzimy do nowości od samego Disneya, o których dowiedzieliśmy się dzisiaj. Między innymi do tej listy, ale jedna rzecz jest ważna odnośnie produkcji oryginalnych, Radku.
wszystkie archiwalne odcinki produkcji oryginalnych będą dostępne na start Disney Plus w Polsce, czyli dla przykładu Obi-Wan w dniu premiery 14 czerwca będzie dostępne 4 odcinki, natomiast kolejny 5 i 6 pojawią się 15 i 22 czerwca, czyli w dniu premiery w USA i w wszystkich innych krajach na świecie.
Tak, mamy już jednoznaczne potwierdzenie, że nie powtórzy się taka sytuacja jak kiedyś tam w 2020 roku w różnych regionach europejskich, że seriale wpadały później po prostu i miały premierę dopiero od pierwszego odcinka, czasami naraz były rzucane, czasami dopiero po dwa odcinki. Tam były bardzo różne dziwne, kosmiczne rzeczy związane z tym, że po prostu na Disney Plusie nie było tyle rzeczy do oglądania, co jest teraz. Disney teraz stwierdził, nie, nie ma sensu już tego robić. Jest tyle nowych premier na bieżąco, że teraz dostaniemy. A zresztą minęły 3 lata, no przesadzam, nie 3 lata, 2,5 roku od premiery Disney Plus ogólnie, więc czas wypuścić, już nie można dawkować wiecznie tych produkcji.
Tak. Tak, choć oczywiście nie mamy stuprocentowej pewności, czy wszystkie dokładnie produkcje oryginalne Disney Plus będą na start w Polsce.
Tak.
Chyba o filmach nie mamy chyba stuprocentowej pewności, bo mówiono o serialach, że archiwalne odcinki seriali, jeśli już będą, to będą dostępne wszystkie.
Jeżeli czy...
Ale co do filmów, wiesz, o co się cały czas obawiam? O Chipa i Dale'a, o nową Brygadę RR.
Tak, to jest w ogóle ciekawa rzecz, że bodajże Czesi i Słowacy mieli Chipa i Dale'a Brygadę R z 2022 roku na liście, a u nas nie ma.
Okej, to jest powód, żeby się martwić, nie panikować, bo prawdopodobnie ten film tak czy siak, nawet jeśli się opóźni z jakiegoś powodu, to on i tak wyląduje na tym Disney Plusie za jakiś czas.
Wiecie, mogłoby być...
Ja może nawet bym się cieszył, bo może by się zrobiło z tego taki event, że wiesz, ha, teraz jest premiera Chipa i Dale'a, już nie skupiamy się wszyscy na tym, że Disney Plus wystartował, bo to jest dobry film. Zapraszam na naszą recenzję bezspoilerową na kanale, żeby się zahypować na dyskusję spoilerową, którą już sobie zrobimy po premierze tego filmu, kiedykolwiek ona będzie na polskim Disney Plusie.
W ogóle w Chipie i Dale'u cały czas nie ma polskiego dubbingu. Oczywiście może się okazać, że w momencie jak już będziesz to montować, ten polski dubbing jest, więc zobaczymy, jak to ostatecznie z tym będzie. Ale oczywiście wiele tytułów już było potwierdzonych, czy to podczas prezentacji, czy to na tej liście. Co do tej prezentacji, którą mieliśmy dzięki Disneyowi możliwość oglądać, to było kilka fragmentów, które nas zachwyciły. Na przykład wspomnienie wielkiego Polaka. Tak, został wspomniany Piotr Adamczyk i jego występ w Hawkeye'u.
<laughs> Disney wie, co lubią fani danego kraju.
Zostało też podczas prezentacji potwierdzone, że jest budowany zespół produkcyjny w Polsce, który ma pracować nad produkcjami oryginalnymi z naszego regionu. Jakieś informacje już się pojawiały od pewnego czasu, chyba na podstawie ogłoszeń o pracy, które Disney ogłaszał, już było wiadomo, że takie coś powstaje, ale teraz to zostało oficjalnie potwierdzone.
Tak.
Na razie nie mamy szczegółów, które zostaną podane wkrótce, ale z tego co wiemy, to bodajże 60 produkcji z naszego całego regionu ma powstać do końca 2024 roku. Zresztą kilka produkcji oryginalnych z innych krajów niż USA już jest potwierdzonych, że będzie u nas na starcie, więc pod tym względem też nie można się obawiać. Będzie dużo ciekawych rzeczy.
Dobrze, a teraz porozmawiajmy sobie o tej liście wybranych tytułów z oferty Disney Plus, które będą dostępne 14 czerwca na start. Po kolei zakładkami, to czy mniej więcej po kolei, bo mamy tam start pomiędzy National Geographic, ale może od tego Disneya, co?
Znaczy może najpierw tak. Może najpierw od tego tekstu, który mamy wcześniej.
Okej, może być.
Bo w tym tekście też jest kilka rzeczy, które... To jest w ogóle trochę śmieszne, że najpierw w tekście jest kilka rzeczy, których później nie ma na liście, ale co podkreślamy, lista jest wybranych tytułów. Czyli oczywiście z Gwiezdnych Wojen Księga Boba Fetta, The Mandalorian, wszystkie epizody sagi Skywalkerów, to akurat było oczywiste, ponad 40 filmów Marvela, co jak sami zobaczycie potem na liście tych filmów jest zdecydowanie mniej niż 40, więc można się spodziewać, że jeżeli jakiegoś filmu MCU czy jakiegoś filmu z X-Menami nie ma na liście, to są duże szanse, że on ostatecznie będzie.
Nie, to, że nie ma na przykład ani jednego filmu z Thorem, to na bank nie oznacza, że nie będzie ich na Disney Plusie. No po prostu dali wybrane tytuły.
Oraz ponad 60 seriali z tego uniwersum, w tym Moon Knight, Loki i WandaVision.
Odnośnie WandaVision i braku na liście już dostaliśmy
<laughs> Dużo komentarzy, ale WandaVision jest wcześniej wpisane.
Tak.
WandaVision, wszystkie produkcje oryginalne będą.
Ponad 300 tytułów ze studia Disneya i Pixara, w tym oczywiście Toy Story, Co w duszy gra, Luca, nasze magiczne Encanto, które w ogóle trafi na Disney Plusa przed premierą płytową i prawdopodobnie przed premierą na VOD w Polsce, oraz Cruella.
Ale z takich premierowych filmów to na przykład mamy chociażby Gwiazdkę Hollywood, która wyszła dosłownie teraz 3 czerwca, była premiera na Disney Plusie. Nie mamy na przykład tej Brygady RR, ale mamy Brygadę RR z 89 roku, pierwszy sezon, znaczy pierwszy sezon, czyli wszystko.
Tak.
<laughs> Zagłębijmy się trochę w tego Disneya.
Tak.
Tutaj w sumie nie ma aż tak dużo zaskoczeń, bo te rzeczy i tak już są od jakiegoś czasu niedostępne na żadnym streamingu, więc nie możemy wam powiedzieć, że okej, licencja gdzieś się skończyła albo jeszcze się nie skończyła.
Tak. Tak, ale w ogóle zauważmy, że wśród tych tytułów, które są na liście, mamy w dużej części, poza właśnie tą Brygadą RR w sumie, nowe tytuły, ale jak można zobaczyć na tekście wyżej, kilka klasycznych tytułów też jest wymienionych, na przykład Kopciuszek, Księżniczka i Żaba, Mała Syrenka, czy na przykład jakieś rzeczy Disney Channel, których też nie ma na liście, czyli Miraculum, Biedronka i Czarny Kot oraz Phineas i Ferb. Tego typu tytuły też będą, więc to, że nie wiem, Króla Lwa nie ma, czy nie wiem, Królewny Śnieżki. Zresztą Królewna Śnieżka była pokazana jako jeden z wielu filmów na prezentacji. Co do jeszcze innych rzeczy ciekawych w zakładce Disneya, które mamy na liście i które może nie byliśmy na 100% pewni. Hamilton będzie od razu na start, The Beatles, Get Back, czy na przykład latynoamerykańska Violetta.
Wiesz co, ja mam teorię, czemu nie dostaliśmy takiej full, full listy, ponieważ pamiętajmy, że ta lista musiała być przygotowana dla wielu, wielu krajów w Europie, w których startuje teraz. Teraz, jak sobie myślę o tym, to ma sens. Ostatnio RPA dostała pełną listę, ale to jest jeden kraj. <laughs> Oni mogli tam zrobić pełną listę, a tutaj w każdym kraju różnią się licencje poszczególnych produkcji, więc a nie, jakby jasne są inne oddziały Disneya poza Polską, ale jakby w Polsce jakby jest centrala wypadowa na to wszystko, więc ja nie wiem dokładnie, jak działa to wewnętrznie w strukturach Disneya, ale każdy poszczególny kraj, nawet te kraje, które nie będą miały tłumaczeń lokalnych na premierę, je też trzeba było ogarnąć na start.
Oczywiście są też wymienione produkcje oryginalne Disney+, na przykład Potężne Kaczory, Sezon na zmiany, francuski Równoległy Wymiar, czy na przykład też dość nowy film Disneya Sneakerella.
Tak, z Pixarów mamy wypisanych bardzo dużo rzeczy, a znaczy z Pixarów i tak nie ma aż tak dużo, że więc prawie, prawie w sumie wszystkie mamy na liście, ale z takich ciekawszych rzeczy Za końcem świata, podróż Buzza Astrala. A czym to jest? To jest ten dokument o powstawaniu filmu Buzz Astral, który wyjdzie do kin w następnym tygodniu.
W sumie z Pixara wyróżniają się jeszcze dwie rzeczy, czyli Potworna Robota, serial związany z potworami i spółką, który będzie miał premierę na Disney Plusie.
Ja przepraszam, że się mądrzę i że udaję, że wiem lepiej od Disneya, ale technicznie rzecz biorąc, to on nie powinien być w zakładce Pixar, bo on nie był...
Dobrze, Jacku, Uspokój się.
<laughs> <laughs> Ale to ja dzwonię, wiem o tym.
Uspokój się. I oczywiście To nie wypanda, czyli najnowszy film Pixara, to także będzie na start Disney Plus w Polsce.
Ale Marvelki, dlaczego Marvelki są zaskakujące? Okej, Avengersi, Czarna Pantera, Kapitan Ameryka, Iron Man, no jakieś produkcje oryginalne typu Hawkeye, Loki. Zaskoczeniem jest Deadpool. Deadpool i Deadpool 2, filmy, które obecnie są dostępne na przykład na HBO, chyba na HBO Max tylko. I to jest ciekawe, bo wychodzi na to, że nie wszystkie filmy sprzedane na licencji muszą być na tej wyłącznościowej licencji. To, co powtarzaliśmy wcześniej, że część nawet pomimo tego, że już jest na innych platformach, a na przykład są to starsze produkcje, mogą też być jednocześnie na kilku platformach, co otwiera nam bardzo dużą furtkę na to, co będzie na Disney Plusie za tydzień.
I z tego powodu nie wiadomo, jak na przykład z takim Free Guyem będzie, bo to równie dobrze po okresie, kiedy będzie na Canal Plus, ten film może się pojawić od razu na Disney Plus, a może się jeszcze okazać, że to jeszcze jakoś się opóźni na ten moment, nie wiemy.
Tak.
Jak sami widzicie, tych seriali tutaj jest dość niewiele, biorąc uwagę w porównaniu do liczby 60, która jest wcześniej w dokumencie. Czyli tutaj mogą być zarówno jakieś produkcje dziecięce, zarówno jakieś klasyki animowane z lat 90.
Tak.
Ja mam w ogóle taką teorię, że What If, Thor i inne takie rzeczy, większość X-Menów poleciała dlatego, że była na alfabetycznie później na liście, <laughs> więc trzeba było...
Tak, bo na końcu mamy X-Men Mroczna Phoenix, która po angielsku się nazywa Dark Phoenix, czyli na D, więc dosłownie <laughs> ucięli na G, to G jest, to jest G, <laughs> więc Moon Knight jest dodany jeszcze.
Ej, Strażnicy Galaktycy też są.
Jezu, przepraszamy, że robimy wam taki exposing Disneyu, nie robicie nic złego, wiemy, to jest wybiórcza lista, ostrzegamy o tym. Star Warsy.
Cała saga Skywalkerów, nowe produkcje, czyli Parszywa Zgraja, Wizje, Obi-Wan Kenobi, The Mandalorian, Księga Boby Fetta. Nie ma dwóch rzeczy, o których już dostaliśmy milion pytań, czyli Wojny Klonów i Rebelianci, ale tak jak podkreślamy na prezentacji, którą wcześniej widzieliśmy, były te produkcje, więc najprawdopodobniej na 99,9% one będą. Mamy oczywiście też produkcje z National Geographic. W większości to są rzeczy dokumentalne, ale nie tylko, bo jest rzecz, którą ja wam gorąco polecam, czyli serial Geniusz. Tutaj jest on wymieniony jako Geniusz, Geniusz Areta i Geniusz Picasso.
To jest dowodem na tą inną numerację.
No właśnie.
Na Disney Plusie są to jako jeden serial z 3 sezonami.
Tak, tak. Jest to wspaniały serial historyczny. Pierwszy sezon opowiada o Einsteinie, drugi opowiada o Picassie, trzeci o Arecie Franklin. Naprawdę świetnie zrealizowany. Zresztą Picasso na przykład gra Banderas, więc naprawdę świetna rzecz. Oczywiście są też rzeczy typu, nie wiem, Free Solo, czyli nagrodzony Oscarem dokument. Katastrofa w przestworzach, wiem o tym, że też jest wielu fanów tego typu serii, czy na przykład jakiś niezwykły Doktor Pol, czy na przykład Witamy na Ziemi. Czy Witamy na Ziemi to jest ten serial z tym osobą, która miała taką aferę w tym roku.
Tak, to jest ten, tak.
I oczywiście mamy sporą listę produkcji Star. Nie wiem, co tam ci na początku rzuciło na... Bo tam jest dużo takich nawet zaskoczeń.
Tutaj, wiesz co, jednym chyba największym zaskoczeniem z tego wszystkiego, takim licencyjnym oczywiście, bo jeśli wiecie, interesuje was w ogóle to, co będzie na Disney Plusie, to to wszystko są rewelacyjne rzeczy i rzeczy, które nie były albo nigdy, albo od dawien dawna dostępne na żadnym streamingu, albo w ogóle w jakiejkolwiek formie, nawet w telewizji, na przykład jakieś American Horror Stories, ale na przykład nowszy serial Zbrodnie po sąsiedzku, czyli The Only Murders in the Building, czyli serial z Seleną Gomez, pierwszy sezon na start. Całkiem możliwe, że drugi sezon będzie jakoś tam w czerwcu, jak będzie w innych krajach wlatywać, ale zobaczymy, jak będą te premiery lecieć. Z Archiwum X, czy chociażby Zagubieni. Los Zagubieni 6 sezonów, ale takim zaskoczeniem licencyjnym, o czym przed chwilą mówiłem. Co robimy w ukryciu? 2 sezony. Oczywiście teraz mamy trzeci sezon, ale tak jak mówiliśmy, prawdopodobnie te dwa pierwsze sezony wypadły spod wyłączności i są teraz na licencji niewyłącznościowej, że są jednocześnie na HBO Max, są na Disney Plusie teraz. Trzeci sezon, tak jak te pierwsze dwa sezony wlecą też prędzej czy później, później czwarty i kolejne. Ostatnio zamówiono zresztą piąty i szósty sezon tego serialu.
Oczywiście w przypadku Stara mamy też filmy Awatara, Armageddon, Faworytę, Głębie Strachu, Jojo Rabbit, Le Mans. Oczywiście są też inne produkcje, jakieś nowsze Star, typu nie wiem, Jak poznałam twojego ojca, Lekomania, Y Ostatni z mężczyzn, Z pamiętnika samotnej alkoholiczki, oczywiście to są Simpsonowie.
To jest bardzo świeży serial, to Single Drunk Female, to jest świeży serial, który był dosłownie bardzo niedawno.
Tak. Oczywiście są też Simpsonowie, pierwsze sezony z dubbingiem, kolejne z lektorem. Futurama, pierwsze sezony z dubbingiem, późniejsze z lektorem. O, z takich jakichś nowszych rzeczy Big Skies. Dużo dobrego słyszałem o tym serialu ABC, więc pierwszy sezon oczywiście czasami widać po tym, że przynajmniej na razie są potwierdzone sezony tak jakby w tył względem premiery w USA.
Też. Tak.
Zobaczymy, jak to ostatecznie będzie, bo różnie jest. Na przykład Simpsonowie są potwierdzeni razem z najnowszym sezonem w USA, a na przykład Big Sky jest potwierdzony tylko pierwszy sezon, czy na przykład 911 są potwierdzone 4 sezony, choć najnowszy sezon to jest piąty, więc czasami te nowe sezony mogą się pojawiać z jakimś opóźnieniem. Wiadomo, są stacje telewizyjne. Jeszcze może się trochę prostować w najbliższych miesiącach, najbliższych latach.
Na pewno dużo osób się ucieszy, że będą pierwsze dwa sezony Atlanty dostępne na start Disney Plus w Polsce. To są duże rzeczy, a to jest, wiecie, jeśli chodzi o zakładkę Star, to jest nic w porównaniu do całej reszty, która będzie.
A wiesz co jest Ale przecież zapomnieliśmy o najważniejszej rzeczy.
Jakiej?
O The Kardashian.
Kardashianki? Ja nie jestem grupą docelową, ale wiem, że...
<laughs>
Ale wiesz co, jak dzisiaj oglądałem ten zwiastun podczas prezentacji, miałem takie...
A może jakoś mnie tam zaciekawiła ta drama z Davidsonem. Ech, jakoś, nie, ale nie muszę odeprzeć pokusę. Dobrze, to wszystko jeśli chodzi o Stara i ogólnie o naszą listę. Więcej rzeczy będziemy wiedzieć za tydzień. Będą pewnie w jakichś social mediach rzeczy wrzucane, to wiadomo, nawet w tej chwili wiemy o większej ilości produkcji, ale nie będziemy wam teraz o tym wszystkim gadać. Jeśli oglądaliście nasze poprzednie drogi do Disney+, możecie się mniej więcej spodziewać po tym, co miało polskie tłumaczenia, aczkolwiek to też nie jest zasada, to, że coś ma polskie tłumaczenia, to nie oznacza, że będzie dostępne na start, ani w tym okresie startowym Disney+. Może za jakiś czas. Hej!
W najbliższych dniach będzie się naprawdę dużo działo. Słyszymy, że bodajże strona Disney.pl, gdzie możecie oglądać ofertę między innymi z Holandii, z USA czy Australii, przejdzie modernizację. Zapewniamy was, że też będziecie mogli tam przeglądać ofertę z Polski. Postaramy się dostarczyć to jak najszybciej informacje, żebyście mogli od razu wiedzieć, co się spodziewać po ofercie Disney Plus w Polsce.
Marcin naprawdę dzielnie nad tym pracuje. Jesteśmy mu za to bardzo wdzięczni.
Tak, natomiast na grupie Disney Plus Polska też będą się dziać bardzo ciekawe rzeczy. Może jakieś konkursy z ciekawymi nagrodami. Śledźcie nas nie tylko na Hype Trainie, ale też na grupie Disney Plus Polska. Możecie też mnie na Twitterze. Brakuje mi trochę do 1000, więc możecie tam trochę tych tam.
Wpadajcie też na serwer Pasażerowie Hype Train u nas na Discordzie. Cały czas dostarczamy wam świeżutkie informacje z tego, co sprawdzamy w naszych zasysankach Disney Plusowych. Jesteśmy w najbardziej gorętszym okresie, jaki może tylko być. Tak, temperatura też jest wysoka za oknem, ale jakoś dajemy radę. Jedziemy na tym haju Disney Plusowym przez najbliższe dni, najbliższe tygodnie, dlatego zostańcie z nami. Czy to jest ostatnia droga do Disney Plus? Całkiem możliwe, kochani. Całkiem możliwe, że się z wami żegnamy. Chyba że, nie wiem, w tym tygodniu jeszcze nam starczy czasu i coś jeszcze będzie wpadać na tyle, że stwierdzimy, że nagramy drugą drogę do Disney Plus, ale nie płaczcie. Coś się kończy, coś się zaczyna. Skończy się droga do Disney Plus, a później wrócimy do was z Disney Plus Update już nowym, odświeżonym i będziemy wam mówić już o tym, co można oglądać, a nie tylko o tym, co będzie można oglądać na Disney Plusie. Więc hej, zostańcie z nami na Hype Trainie. Zawsze warto, polecamy. Zostańcie pasażerami. Bardzo ci dziękuję, Radku, za te 19 odcinków Drogi do Disney Plus. Przetrwaliśmy. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach już innych serii. Na razie.